Siemandero 320, a nie, żartowałem, tak się witają gimbusy z YouTube'a, uuu! Także witam was w trzecim odcinku Game Dev Tycoon i dzisiaj sobie zrobimy parę gierek, ponieważ jesteśmy sukcesywnym producentem gier. Mam nadzieję, że ta muzyka na początku nie była za głośna i skończyliśmy w tym miejscu, czyli możemy sobie od razu obsadzić stanowisko jakimś typem. Okej, ja rozumiem, jak to się zatrudnia ludzi, chodzi o to, że tu przeznaczamy budżet, który chcemy wydać na typa. Więc powiedzmy, że na początek wydam 80 tysięcy i chcę, żeby ten typek robił złożone algorytmy. I teraz nam szuka pracownika i później dostaniemy taką... Dobra, marketing, okej. Więc przejdziemy sobie jeszcze w badania. Mamy 41 punktów badań i możemy sobie zrobić grupy docelowe, więc grupy docelowe, myślę, są całkiem spoko. I później od razu zrobimy sobie raport o grze i później zrobimy następną grę. I naszą pierwszą grą będzie dzisiaj Gruby The Game, z tego co pamiętam. Moment, Gruby The Game, mam nadzieję, Gruby The Game. O, na życzenie Gru z YouTube'a. Gru też pl, lol. Aha, okej. Technologia. Okej. 321. Okej, możemy wziąć w takim razie Anthony Saunders. Saunders jak Saunders, z pełną wydajnością muszę się zaklimatyzować obok postaci. Okej, zaklimatyzować, spoko, spoko, spoko. Szkolenie, wdrażanie nowego personelu. I niech on się tutaj wdraża w nasze środowisko. Ten tutaj życzę sobie, aby w sumie dosyć się pośpieszył. Dziękuję, dziękuję. I teraz możesz zrobić raport o grze naszej FIFA 1, czyli przypominam wam, to był sukces z poprzedniego odcinka. Wszystkim się spodobało. Gra, w której ganiasz za piłką, naprawdę genialny pomysł. Super, okej. Więc badania, czy można jeszcze coś zbadać? Szkolenia. Tak. Szkolenia polega to na tym, że możemy ulepszać statystyki naszej postaci. No i tutaj na razie nie ma nic specjalnego. Na razie się nie będziemy w to bawili. Badania, co możemy zbadać? Średnie gry, marketing oraz gry casualowe. Gry casualowe? W sumie chyba już wyszedł GameLink, więc możemy zrobić gry casualowe. Na GameLinka, czyli Game Boya. Chodzi tutaj o to, że to będą po prostu takie gry dla dzieci, wiadomo. Gry casualowe na Game Boya czy na GameLinka tam. Chodzi o to, że jak będziemy gdzieś tam nie wiem, na tramwaju, czy na gdzieś tam, jak to się nazywa? No, pociągu, to nie będziemy chcieli grać hardkorowo w Call of Duty, tylko chcemy właśnie taką leciutką gierkę, która nam umili czas, więc mam nadzieję, że ten się szybko zwinie, ponieważ chciałbym zrobić gierkę casualową właśnie. Mam taką ochotę na gierkę casualową, mam nadzieję, że dobrze wyjdzie, okej. Gry casualowe są i tak, okej. Czy mam już własny silnik? Chyba tak. Tak, mam własny silnik, okej. Wybierz temat, wybierz temat.
Może zrobimy coś w stylu, zrobimy wirtualnego zwierzaka, gierka casualowa na Gamelinga właśnie, mi się wydaje, że to by było całkiem spoko. Tak jak kiedyś właśnie na jakiś tam Nintendo też były te gierki, w których można było się opiekować zwierzakami. Myślę, że będzie spoko, więc nie wiem, nazwiemy to The Pet, o, coś tak po prostu The Pet, zwierzak, będzie spoko. Dalej, grafika 2D oczywiście, żeby nasz zwierzak by był ładny, ładny tutaj, przyjazny, pedofilowo przyjazny. Rozgrywka i silnik nie są tak ważne, za to rozgrywka idzie na max, ma być super zabawnie, super śmiesznie. Okej, no tylko nie drap się po głowie, kolego, my tutaj pracujemy nad grą. My tutaj pracujemy nad grą, dawaj, dawaj. Nice, 5, to mi się podoba, dobra. Sztuczna inteligencja jest niepotrzebna, dialogi mogą być tak sobie i projekt poziomów może być troszeczkę więcej. Dialogi mogą być, żeby tam jakiś tam pedofil z kamery ładnie mówił do naszych dzieci, tam wiesz, pogłaskaj pieska, dostaniesz nagrodę. Coś w tym stylu, dostaniesz pytonga XD. Okej. I teraz tak, projekt świata może być sobie tak jak jest, dźwięki muszą być super, żebyśmy się uczyli słówek po angielsku. I grafika może być sobie też troszkę wyższa, aby nasz zwierzaczek wyglądał w jakiś super sposób. I to chyba będą rekordziki, proszę państwa, to chyba będą rekordziki intelektualne. He, hu, hu. Okej, ten nam tutaj jeszcze dorzuca, nice, to mi się podoba. Ojej, dobra, zakończ. 25 i 19, podoba mi się. Mi się podoba, nowy rekord, nowe połączenie, kolejne poziomy, wszystko nice, okej. Okej, dostałem większą satysfakcję i edytor poziomów, więc w tym momencie na pewno sobie chcemy zrobić edytor poziomów i satysfakcję w sumie już. Ten od razu niech też to robi. Większa satysfakcja, proszę bardzo. Szefie, niektórzy naprawdę oddani fani gry Stwórz swojego pirata Keppo stworzyli modyfikację zawierającą wiele materiałów z naszego tytułu. Nic na tym nie zarabiamy, wygląda na to, że inicjatywa od fanów dla fanów, nasi pracownicy zalecają jednak zabronienie im dalszej działalności. Powstrzymaj ich, zostaw ich w spokoju, przecież oni to robią tylko fajnego moda. Jakbyśmy zabraniali modyfikacji, no to przecież nie byłoby DayZ, nie byłoby, nie wiem, fajne modyfikacje, nie byłoby CS-a i jeszcze wielu innych gier. Nie byłoby Half-Life'a, bo Half-Life chyba była modyfikacja od Quake'a, z tego co pamiętam. No i uwaga, wszyscy kochają naszego wirtualnego zwierzaka oraz zatrudniliśmy jeszcze rasowego pedofila, aby przemawiał do naszych dzieci, więc wszyscy tutaj kochają tą gierkę, jest super. Szkoda, że nie zrobiłem marketingu w tym momencie, aż żałuję, ponieważ by się naprawdę sprzedawało. Kultowość wyznacz nowe standardy dla wczesnego okresu branży gier, czyli wszyscy kochają naszego zwierzaka. Proszę państwa, to jest tyle hajsu. Aż się chyba zacięło coś. Aż się coś zacięło na chwilę. Za 2 miesiące konsola G64 zostanie wysłana do sprzedaży. Nikogo to nie obchodzi, my nie robimy gier na G64. Więc cześć, jestem Denis Reed. Zarządca projektu modyfikacji stwórz tego, słyszałem, że twoi pracownicy zalecali ci, aby blokować nasze działania. Chciałem tylko powiedzieć, że jestem ogromnie wdzięczny, że tego nie zrobiłeś. No nie ma sprawy, nie ma sprawy. Metro Games, najlepsza firma na świecie, cieszę się należy do społeczności waszych fanów. Nie ma sprawy. Zyskaliśmy 200 fanów, spoko, spoko. Witajcie 200 fanów, witam, witam was 200 fanów tutaj w naszej małej ekipie. Mam nadzieję, że spodobają wam się nasze gry i zrobimy coś fajnego. Zobaczymy. Produkcja tego, fajnie, wszystko spoko wygląda. Okej, spoko.
Zapiszemy się do historii. Możemy zrobić własny silnik, który jednak nie będziemy robić własnego silniku, mamy tylko dwie dodatkowe opcje. Powiedzmy, że od 10, nie wiem, od 5, 7, 7 dodatkowych opcji jakoś tak będziemy robili silnik. Sprzedaj pół miliona kopii bez pomocy wydawcy i to już w tak wczesnym stanie gry. Doszło na słuchy, że w sklepach rozszło 500 tysięcy egzemplarzy gry The Pet, którą niedawno wydała firma Metro Games. Brawo, świetna robota, nie ma sprawy, okej. I co dalej? Co dalej, co dalej? Czy mamy jakiś fajny? No nie ma tu nic w sumie. Moda, szpital, szpiedzy. Zrobimy taką grę o szpiegach. A ty nam zrobisz tutaj raport o grze. Proszę bardzo, musisz wymyśleć, czemu ta gra jest bardzo fajna. Producenci sprzętu na całym świecie byli zaskoczeni wiadomością, że firma Commodore, czyli Commodore, producent najpopularniej popularnej platformy G64, złożyła wniosek o uznanie bankructwa. Tak, no to się nie sprzedaje, oni po prostu chodzi o to, żeby mieli za drogie komputery, czy tam konsole, czy whatever i po prostu za drogie. I za głupie funkcje. Gaming jest tańszy i super. Okej, dźwięk jest bardzo ważny, czyli w sumie trafiłem. Mamy dodatkowe spostrzeżenia. Antoni Saunders jest nadal nowicjuszem w zespole, jeszcze kilka gier i zespół będzie mógł myśleć o tworzeniu lepszych jakościowo produktów. No ale no, rudy jest, przecież musi być mądry, skoro jest rudy, nie wiem. Okej, stwórz nową grę w takim razie. Czy to będzie Gruby the Game? Gruby the Game, może będzie, nie wiem, przygodówka, szpiedzy, przygodówka na PC-ta czy na Gamelinga? Na Gamelinga, lol. Zrobimy, gruby się nie będzie mieścił co prawda w konsoli, ale będzie Gruby the Game. Mam nadzieję, że to jest dobry tytuł gru. Mam nadzieję, że tutaj nic nie pomyliłem, ponieważ nie spisałem sobie tego jakoś średnio. Po prostu wskoczyłem tutaj od razu i pomyślałem, hej, spełnię ci życzenie, więc to jest Gruby the Game. Mam nadzieję, że to jest chociaż przynajmniej mniej więcej to, o co ci chodziło, więc Gruby the Game. Silnik musi być duży, no bo nie pociągnie grubego w końcu. Musi być, no gruby trochę waży, więc silnik musi być, okej. I jedziemy, jedziemy. Jakoś tak myślę, że to będą dobre ustawienia, idealne dla grubego. Nie drap się po głowie, nie drap, rudy jesteś. Przecież rękę se spalisz, jakbyś się drapał po głowie. Co ty robisz, człowieku? Ty jakiś nienormalny jesteś. Okej. Dialogów nie musi być, bo gruby nie jest zbytnio polonistą, po prostu jak jest słaby w wysławianiu się. Więc okej, ale nie, trochę sztucznej inteligencji musi być, dlatego że gruby nie jest inteligentny normalnie, gruby jest sztucznie inteligentny. No damy mu troszkę tych dialogów, tak troszkę tutaj minimalnie, żeby jednak mógł powiedzieć, że chce burgera trochę w McDonaldzie, więc co mu się przyda? To mu się na pewno przyda. Okej, jedziemy, jedziemy. Mamy tutaj trzy bugi na razie, dobra, myślę, że będzie trochę więcej z tego względu, że jest gruby. Dźwięki troszeczkę niżej, ale jednak muszą być, ponieważ gruby wydaje się dużo dźwięków. Grafika może być troszkę niżej, ponieważ gruby nie jest ładny, więc nie chcemy, żeby był ładny w naszej grze. I projekt świata jest też trochę słaby, ponieważ gruby to nic oryginalnego, więc może być, proszę bardzo. Okej, robimy, robimy, robimy. Czy to będzie jakiś rekordzik, proszę państwa? Czy to będzie rekordzik? Czy to będzie rekordzik? Nie pamiętam, chyba było 25 tutaj, prawda? A to było 19. Poczekamy jeszcze. Dobra.
No, proszę bardzo, rekordzik, kolejny poziom, kolejny poziom, kolejny poziom, to wszystko spoko. Dostępny otwarty świat. O, otwarty świat sobie zrobimy, jak najbardziej. Ty rób nam otwarty świat, a ty, cwaniaku, rób nam raport o grze. Ukazały się pierwsze recenzje. O, czy gruby nie będzie lubiany? Ło, wspaniałe połączenie. Czemu mówisz, że wspaniałe połączenie? O Jezu, wstrząs ma panie koszmarem. Ja wiem, że gruby jest gruby, ale nie mówię, o Boże, ojeju, o Jezu. No niestety, niestety Gru. Wyszło na to, że gruby nie jest lubiany. Niestety. Ale za to mamy pracowników, którzy się nim interesują. O Boże, to się tak gówniano sprzedaje. Nie? Nawet żeśmy nie zarobili na opłaty miesięczne, Boże święty. Okej. Okej, jakie mamy badania? Średnie gry i marketing. Na średnie gry jest jeszcze za wcześnie. Potrzebujemy troszkę więcej mocy przerobowej, aby zrobić dobrą średnią gierkę, mi się wydaje. Szpital, o. Zrobimy coś w stylu operuj grubego. Nie wiem, może to się sprzeda. Będziemy tak jak Hollywood, będziemy wyciągali ciągle te same idee, czyli DeLorean i gruby to będą tematy naszych gier przez następne parę lat. Wszystko spoko, to się sprzeda, to ludzie za to lubią zawsze. Okej, czy możemy zrobić własny silnik? W sumie mamy już tutaj trzy jakieś dodatkowe ten, ale nie wiem, ja chciałem poczekać na nową grafikę w sumie. Znajdź zlecenie. Nie, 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 zrobimy sobie tutaj tak. Szpital. Symulacja. Symulacja szpitala. Co możemy symulować? Symulację grubego. Problem logistyczny pierwsza. Okej. No, to jest gra dla wszystkich, ponieważ każdy może być chirurgiem. Gruby w szpitalu, proszę bardzo, gruby w szpitalu. Okej. Okej, robimy to. Grafika 2D może być. Nie może być 3D, bo by się nie zmieścił na ekranie. W 2D tymczasem możemy go ładnie skalować, więc jest git. Okej, więc w symulacji nie ma żadnych questów. Silnik musi być troszkę większy, ponieważ gruby jest gruby. I rozgrywka musi być jak najbardziej fantastyczna. Okej, tak będzie spoko, tak będzie spoko. Jak widzicie, nasi pracownicy nie są... Od czasu do czasu muszą zrezygnować i wziąć sobie urlop, schodek, a dopiero powinien wybrać się na wakacje. Okej, ale nie, no przecież on się nie powinien wybrać na wakacje, człowieku. Głupi jesteś, patrz jak pracuje. Dziki kret. Okej, projekt poziomów musi być fantastyczny, ponieważ gruby jest problemem logistycznym, więc musimy mieć miejsce, aby go gdzieś tam zmieścić. Sztuczna inteligencja musi być również wspaniała, ponieważ chirurg jest mądry. Ale nie chcę, żeby gruby umarł i może być trochę dialogów. Chirurg może się wysławiać tak delikatnie, nie za dużo, ale delikatnie. Wiadomo, tak troszeczkę jakieś tam LA od czasu do czasu to już wystarczy. Okej. Dźwięki, grafika i projekt świata. Projekt świata jest taki sobie. Sala operacyjna to nie świat więcej. Dźwięki troszeczkę niżej, graficzka troszeczkę wyżej, graficzka, lub jak ja to zdrobniłem chamsko, o Jezu. Nie drap się po głowie, rób grę. Czy to będzie tutaj rekordzik? To będzie w którymś miejscu rekordzik. Tak, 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 to będzie rekordzik, łopanie. Dobra, ty idź sobie na wakacje, panie, bo już się zmęczyłeś od tego grubego. Gruby przemęcza pracowników, to będzie w wiadomościach.
Nowy rekord, nowe połączenie, wszystko spoko, kolejny poziom i jest git, wydaj grę. Lecimy, lecimy. Oby się teraz gruby sprzedał, bo jak nie to... No, czy teraz gruby jest polubiony? No, teraz jest super. No, teraz wszyscy jednak chcą, żeby gruby był ładny, okej. Okej, jedna z najlepszych, dobrze jest, dobrze jest. Dziewiąteczka, ósemeczka. Game Hero, bardzo dobra, dzięki, dzięki. I dziewiąteczka niemal doskonała, All Games, no wiem, gruby nie jest perfekcyjny. Okej. I czekamy w takim razie, aż dostaniemy hajs. 10, 15, 16 tysięcy około sprzedanych kopii w pierwszym tygodniu, ranking to 6, ranking to 7. No jest spoko, jestem zadowolony, przynajmniej gra zarobiła na siebie, więc jak najbardziej jestem zadowolony z tego. Ty stwórz raport o grze. Zaskakujący hit roku to gra Gruby w szpitalu, <laughs> która została wyprodukowana przez firmę Metro Games. Wspaniały wygląd jest jednym z wielu powodów, dla których Gruby w szpitalu zasługuje na waszą uwagę. Gra Gruby w szpitalu naprawdę zasługuje na pierwsze miejsce w zestawieniach sprzedaży. Arnie Kunkel, Electric Games. No to sobie wsiąść na krzesło elektryczne za taką głupią recenzję. Przecież grubego tak nie wolno recenzować. Wyślemy cię na szkolenie. Design gier dla piratów, bo jeszcze nam robił gry o piratach, spoko. A nie, to jest design, fuck, ty nie miałeś szkolić design, nie miałeś szkolić technologię, zapomniałem. Sorry, sorry. Vena ogłosiła, że za 2 miesiące, co? Wypuści na rynek nową konsolę Vena Oasis okazuje 16-bitową grafiką oraz dźwiękiem, który przeniesie nas w wymiar wirtualnej rozrywki. Myślałem, że to już teraz jest, ale nie. Upubliczniono informacje dotyczące kilku gier, które zostaną wydane na Venę Oasis. Wygląda na to, że będą skierowane bardziej do dojrzałych odbiorców. Okej. Czyli wiemy, że Vena Oasis jest dla bardziej dojrzałych odbiorców, czyli tam możemy zrobić coś w stylu Gruby na RedTubie. Gruby na RedTubie to będzie idealna gierka na Venę. Czyli ta Wena już wyszła, czy nie? Zobaczmy. Nie, jest Vena Gear tylko. Ale dobra, muszę sobie to gdzieś to zapisać, żeby pamiętać o tym, że to jest miejsce dla grubego. Będzie na Venę Oasis gra o nazwie Gruby na RedTubie i to się sprzeda, proszę państwa, to się sprzeda. To jest jak polski YouTube, największe gówno się sprzeda, bylebyś miał reflinki w opisie. Okej, spoko, spoko, mamy zrobione. No i proszę państwa, w sumie myślę, cześć szefie, mam doświadczenie bezpieczeństwa, wygląda na to, że okej, no bezpiecznie się, jasne, jasne, bierz, bierz, bierz. No i tak, ja myślę, że skończymy w tym miejscu odcinek. Dziękuję wam za oglądanie.